Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj z powodu takiego, można powiedzieć, małego upału, około 37 chyba dzisiaj u nas było na Dolnym Śląsku, w cieniu, postanowiłem jednak pomimo tej temperatury zrobić dla Was taki krótki, postaram się jak najkrócej Wam to wytłumaczyć, horoskop pewnego kryminalisty z Kremla, Putina, pod względem jego osobowości, o jego typu osobowości, ale w negatywnym z negatywnego punktu widzenia. Nie będziemy się zajmowali horoskopem Putina całym, tak? Nie będę tutaj poświęcał godzin na opracowanie jego zalet, jego ułomności, jego charakteru, jakikolwiek by nie był, ale skupię się tylko na tych aspektach, które według mnie najbardziej wpływają na zachowanie, o, widzicie, komary, na zachowanie, które teraz po prostu on sobą przedstawia. Słuchajcie, wyświetlę Wam tutaj do góry ten horoskop i w dosyć krótkim filmiku będę chciał Wam przekazać, co wpływa, jakie planety i w ogóle jak horoskop wpływa na jego zachowanie, na to, że stał się dzisiaj, można powiedzieć, słuchajcie, no stał się no, kryminalistą, tak? No stał się zbrodniarzem wojennym. Więc zobaczmy sobie, jaka jest geneza tego, że ten człowiek po prostu stał się kimś, powiem wam szczerze, źle wam mówię, on się nie stał, on taki był, tylko dobrze to ukrywał. Jak za chwilę zobaczycie w horoskopie, on od urodzenia jest tak zwaną kreaturą, która w trakcie rozwoju wykształciła u siebie funkcje, które jeszcze bardziej powodują to, co on teraz sobą prezentuje, tak? Szczególnie jego władza. Tutaj jeżeli on nie miałby tej władzy, nie miałby takich możliwości, słuchajcie, stania się takim człowiekiem, jakim się stał. Władza spowodowała to i pewne też tutaj aspekty planet, że on jest teraz kim jest. Ale zostawmy na chwilowo, bo już Wam tłumaczę, o co chodzi. Zobaczcie. Zobaczcie w jego horoskop. Urodzeniowo jest wagą. No czyli można powiedzieć, no źle to nie wygląda, tak? No wagi, no wagi niby jeszcze same, niby w partnerstwie.
Mają też swój określony świat, potrafią, wiecie, wagusie potrafią na przykład z miłości z krzaczka na krzaczek, natomiast to, że on jest wagą, to faktycznie nie znaczy, że ta osobowość wagi tutaj się u niego wychodzi na pierwszy plan. Według mnie jego, słuchajcie, ważniejszym aspektem jest ascendent w Skorpionie, czyli w władztwie Marsa, tak? I Plutona. A nowy władca Skorpiona to jest Pluton. Według starożytnej astrologii jest to Mars. Ale uznajemy, że Skorpion ma dwóch władców, i Marsa, i Plutona. I teraz tak. Ten Mars tutaj, jakby władca tego ascendentu, ten Mars, no niby w tym horoskopie wiele nie przedstawia. Faktem jest, że jeżeli ktoś ma Marsa w horoskopie, jest władcą ascendentu, jest Mars, pomimo tego, że on tutaj akurat w Strzelcu nie wykazuje się jakąś wielką wojowniczością, no to jednak jest to planeta wojny, tak? Jest to planeta energii, siły, która może u niego też, nawet jak jest tak, nawet w tym Strzelcu usadowiony, ten Mars, ale i tak wywoływać pewne poziomy, pewną wrażliwość wojenną, więc on ma to jakby tutaj już w mózgu wrodzone. Natomiast, słuchajcie, to Słońce w wadze jest, zaraz, bo tutaj jeszcze jedna planeta jest, jedna gwiazda stała jest bardzo ważna, ale jeszcze omówimy, co tutaj widzicie, bo wy nie widzicie gwiazdy stałej na tym kosmogramie, który wam wyświetliłem. No nie ma na Astrosiku takiej możliwości, żebym tam gwiazdy wyświetlił. Natomiast tutaj mam przed sobą, ale za chwilę do tego dojdziemy. Jeszcze jedna kwestia. Słońce jego w tej wadze jest w koniunkcji z Saturnem. To Słońce z Saturnem może u niego powodować pewne hamowanie osobowości. Tutaj on będzie przez ten aspekt będzie dochodził do radykalizmu, do hamowania jakby jego rozwoju w nowoczesnym wydaniu. Będzie jakby ten Saturn będzie go cały czas cofał go, hamował i nie pozwalał mu o zmianę jego punktu widzenia świata, ale w ogóle punktu widzenia jego osobowości. Tak jakby on nie chciał być widziany jako nowoczesny przywódca, który ten swój kraj będzie prowadził do czegoś, do demokracji, do czegoś nowoczesnego, tylko będzie stał w tym dziadowskim, ruskim mirze i będzie chciał się pokazywać jako taki człowiek tutaj jakby hamujący ten rozwój, ten Słuchajcie, tą ekspansję na świat zachodni, na coś normalnego, na coś takiego wyjątkowego, tylko będzie tych ludzi w tych ziemiankach trzymał, nie będą mieszkali w tych wiochach tam za Uralem, nie będzie w miasteczkach asfaltu, tylko będzie bita droga, będą jeździli furmanami i jak zobaczą telewizor, to będą myśleli, że to są Gwiezdne Wojny. No tak ich tam trzyma i on chce, żeby taki był. I to już ma jakby, powiem wam szczerze, ten Saturn go tak hamuje, że on mi się wydaje, że on tak myśli, że tak ma być, tak? Do tego, słuchajcie, jeszcze ten Saturn będzie u niego powodował właśnie, tak jak powiedziałem, te stare struktury będzie jakby utrzymywał, czyli on cały czas jakby, słuchajcie, będzie wracał do tej Rosji, do tego Związku Sowieckiego, do tego dziadostwa i nie, co mu nie pozwoli właśnie na tą ekspansję, którą powiedziałem. Do tego ten Saturn, słuchajcie, jest w kwadraturze do Urana w dziewiątym domu horoskopowym i on też będzie właśnie, ten Saturn i ten aspekt tutaj, ta kwadratura z Uranem Saturna też będzie u niego ten zastój powodowała, więc zobaczcie, on już pomimo samego początku, co wam powiedziałem, tych paru rzeczy, już jest wycofany, już jest zastopowany, zamknięty i nie ma wizji otwarcia na nowy świat. Tak? On nie ma urodzeniowo, więc to, że z nim rozmawiali teraz ci przywódcy, że on po salonach jeździł zachodnich, na ty z Macronem słyszałem nawet byli, no pewnie z innymi też na ty i tak dalej, to nie ma żadnego znaczenia. Ten facet żyje w swoim zamkniętym świecie i on nie wydostanie się z niego. On po prostu tam utkwił już na amen, chociażby patrząc po tym, co tutaj widzimy, tak? Patrzymy dalej, słuchajcie. Zobaczcie, w tym, i to jeszcze to słońce. Gdzie jest to słońce? Słońce jest w 12 domu horoskopowym. No niestety, słuchajcie, jest to dom upadku i zniszczenia. To jest też dom złodziei, to jest dom więzieni, to jest dom ukrytych wrogów. Także i tam Putin ma słońce. No to jest po prostu masakra. To jest chaos w jego mózgu, chaos w jego w ogóle podejściu do świata. To ten człowiek po prostu chowa się po tych kanałach podświadomości, chowa się gdzieś pod tym Kremlem, jest zamknięty w tej Rosji i on się, i powiem wam szczerze, po tym, co teraz narobił, on się z tego nie wydostanie. On już tam utknął, także ten jego horoskop, patrzcie, spełnia się, on się spełniał całe życie, ale teraz się spełni do końca. On już zostanie w tej jamach, w tych uralowskich, w tych jaskiniach Uralu i tam niech tam po prostu, niech tam zostanie, niech tam jego żywot, niech tam jego te wizje, że jest tak zwany zajebisty, zostaną w jego głowie i niech tkwi z tymi przemyśleniami. A dlaczego powiedziałem, że on tkwi i ma takie wizje? Neptuna ma też w 12 domu. W domu, tak jak powiedziałem, upadku i zniszczenia. Neptun powoduje u niego, ja zawsze mówię, że Neptun powoduje takie narkotyczne wizje, takie człowiek widzi jakieś zjawy, człowiek myśli, że jest zupełnie w innym świecie, żyje w jakimś wyidealizowanej rzeczywistości, która zupełnie nie jest prawdą. I on tak myśli.
Myśli, że to dziadostwo, w którym jest i to dziadostwo, które on kreuje i też ludzie, co z nim współpracują, też to kreują, bo się go po prostu boją, że tak ma być. I tak jest fajnie i on jest super. No i niech tak myśli, no chociaż no, to facet po prostu i tak tego nie zmieni. On ma to wrodzone. Ale teraz powiem wam jedną rzecz. Putin na ascendencie ma gwiazdę stałą Algorab. Gwiazdę Algorab. Słuchajcie. Algorab to jest bardzo złowieszcza gwiazda. To jest gwiazda, która powoduje u człowieka po pierwsze, że jest złośliwy. To jest diabelski pomiot, który jest bardzo energetyczny, ale ma strasznie odpychającą moc. I właśnie Putin ma ją na słońcu. Słuchajcie, urodził się z tak uszkodzonym słońcem. To jest po prostu katastrofa dla niego. To jeszcze to, co powiedziałem do tej pory, musimy dać do kwadratu, bo ta gwiazda potęguje tą jego po prostu bezlitosną wrogość dla innych ludzi. On po prostu nienawidzi ludzi, ten człowiek. On tak jakby ich, on po prostu życzy im śmierci, bo tutaj ta gwiazda też mówi o pewnej nagłej śmierci. No być może, słuchajcie, i nawet ta gwiazda, jeżeli jest na słońcu i ona mówi o nagłej śmierci, może przewidywać, że on taką nagłą śmiercią umrze. No nie wiem, ktoś go zaszczeli, otruje, nie wiem, zrzuci ze skarpy, dostanie, nie wiem, krążkiem od hokeja w głowę. Nie mam zielonego pojęcia, co on tam teraz wyprawia. Natomiast na pewno ta jego śmierć będzie nagła. Ale pamiętajcie, to jest diabelska gwiazda. Jeżeli jest u kogoś taka, jeżeli Algorab jest na kogoś w słońcu, to znaczy, że ten człowiek jest po prostu wcielonym złem. Mówię wam to z góry. Tak to wygląda u Putina, tak? I teraz tak. To jest dopiero, słuchajcie, połowa, co wam powiedziałem. Jedziemy dalej. Słuchajcie, jedziemy dalej. Popatrzę sobie na ten horoskop tutaj jeszcze. Co mamy? I teraz patrzcie jedną rzecz. Patrzymy na medium Celi. No na medium Celi po prostu jest obłęd. Pluton i czarna Lilith. Pluton. Co oznacza u Pluton na medium Celi? Jest to, słuchajcie, Pluton, medium Celi, 10. dom, to jest kariera. Rozwój kariery. No wiadomo, jest prezydentem Rosji, rozwój kariery jako prezydent, tak? No możemy tą karierę dobrze sobie prowadzić, a możemy też tą karierę w zły sposób przejawiać. Znaczy się nasze dążenie do tej kariery i rozwoju możemy albo dobrze kreować, albo w zły sposób. No niestety Putin kreuje ją w najgorszy z możliwych sposobów. No, najgorszy. Pluton to jest, słuchajcie, ja też Urana tak nazywam, ale jest to energia jądrowa. Pluton i Uran dla mnie to jest energia jądrowa. To jest silna energia, która powoduje u Putina manię totalitaryzmu. Manię terroryzmu i manię przywództwa terrorystycznego. Przecież Rosja jest, zobaczcie, co się stało z Rosją. To jest państwo terrorystyczne. Za chwilę, ja się nie zdziwię wcale, jak za chwilę państwa, czy ONZ, czy Amerykanie nie ogłoszą, że to jest państwo terrorystyczne. No przecież to, co ten facet wyprawia, napada na inny kraj, zabija ludzi, niszczy miasta, pali je, równa z ziemią, jak w najgorszych czasach II wojny światowej. To jest typowy najgorszej sławy terrorysta, najgorsza menda, bandyta, brutal, bandzior i zwyrodnialec. No tak go trzeba nazywać. To jest po prostu zwykły morderca. I tak wygląda po prostu w tej chwili Putin z tym Plutonem na medium Seli, tak? Ale słuchajcie, to jeszcze jest, popatrzę tutaj, to jeszcze jest jakby ciągle początek tego wszystkiego. Znaczy się, może nie początek, ale już dochodzimy do połowy. Dlaczego on taki jest? Lilith. Lilith ma na medium Seli. Słuchajcie, no Lilith to jest planeta dla mnie bardzo zła. Ona to jest taka naturalna, demoniczna złość, która emanuje u człowieka tak zwanym podążaniem do manipulacji, do dominacji, ale powiem wam jak, w najgorszym słowa znaczeniu. Lilith na medium Seli będzie u niego, już to właśnie wywołuje, takie właśnie ohydne cechy charakteru. Symbolizuje, ale dlaczego tak się dzieje, że on taki jest, słuchajcie? Lilith symbolizuje tak zwane niespełnione marzenia. Człowiek, który ma te marzenia niespełnione, słuchajcie, staje się niestabilny. Staje się niestabilny emocjonalnie, staje się wrogi wszystkiemu, co jest mu nawet bliskie. Nie mówiąc już nawet o swoich przeciwnikach, o swoich wrogach, taka osoba jest po prostu destrukcyjnie zdestabilizowana. On cały czas się czuje w tej chwili, boi się o władzę. On w tym Kremlu, nawet siedząc, jeżdżąc po tych bunkrach na Uralu i tak dalej, chowając się nie wiadomo po jakich innych jeszcze schronach, boi się o swoją władzę. Boi się, że go po prostu ktoś z niej usunie. Ktoś go po prostu odszczeli albo otruje i tak dalej. Ale on się nie tylko teraz tego boi. On się cały czas tego boi. On jest cały czas niespełniony. I ta Lilith się u niego bardzo, słuchajcie, Lilith się u niego bardzo w tej chwili krystalizuje. Tutaj ona oddziałuje na jego osobowość w sposób, jak powiem wam szczerze, nie znam takiej osoby jeszcze, no, żeby tak się na kimś Lilith odbijała, tak? Ta jej moc. On też, Lilith, słuchajcie, Lilith jest tak zwanym Chorą, ciemną plamą na podświadomości, taką, która jest wstrętna, która jest brudna, która jest oklejona czymś ohydnym, która powoduje u człowieka tak zwane osamotnienie i cierpienie, bólu, że ta jego władza nie została spełniona. Tak jest właśnie Putin i tak się ta jego Lilith, i tak się ta Lilith na tym medium celi jego tutaj nam, słuchajcie, uwidacznia. Zobaczcie, wszystko, co ona robi złego, wszystko jest u niego. To po prostu ten jego ból, tą pragnieniem tej władzy, tego zdobywania takiego w taki ohydny sposób innych jakby, nie wiem, unicestwiania narodów, jakichś terenów. Nawet jak jedzie pseudo z pomocą, pojechał, słuchajcie, do Syrii, do Asada, żeby pomóc. No co zrobił? No niszczyli, burzyli miasta, no spalili je. No to wiesz, no to jest najgorsze ucieleśnienie Lilith, jakie może być w człowieku. I słuchajcie, on, pamiętaj, i teraz powiem wam jedną rzecz. Namawiają go do rozmów pokojowych, namawiają go do tego, żeby było zawieszenie i tak dalej. To jest substytut jego, jeżeli by do tego doszło, to pamiętajcie, to będzie substytut jego władzy. On z tym nie zostanie. On nie pozostanie na substytutach, bo on chce mieć to, co sobie wymyślił. Więc substytut powoduje u niego nadal to cierpienie, nadal to fałszywe spełnienie i on ciągle będzie sfrustrowany i będzie powracał do pierwotnych celów. Więc nie łudźcie się, że on pójdzie na jakieś ustępstwa, nie łudźcie się, że on pójdzie do rozmów pokojowych. Chyba że będzie przystawiony do ściany, już nie będzie miał drogi odwrotu, to być może, ale to i tak nie zmieni tej sytuacji. To będzie ciągle substytut tego, co chce osiągnąć. Ten człowiek jest po prostu szaleńcem. Przy Lilith i Plutony na medium Seli, on dla władzy zrobi wszystko. On po trupach po prostu wszystko wypali, spali. Boję się, że ten Pluton, który też sugeruje, sygnalizuje broń atomową, może nawet do tego dojść. Wiecie? Ostatnio nawet, zobaczcie, był chyba bodajże z tym, bo poczekajcie, z tym pseudoprezydentem Białorusi, tym kretynem też z Białorusi, słuchajcie, był w Petersburgu i powiedział, że USA ma w Europie 200 ładunków taktycznych jądrowych. No po prostu facet odleciał. No odleciał. Ten Pluton u niego teraz, słuchajcie, będzie powodował to, że zacznie wymyślać, że on będzie się pogłębiał w tym osamotnieniu i w tym cierpieniu i to będzie powodowało ból, ale najgorsze jest to, że on ten ból będzie chciał urzeczywistnić na zewnątrz, będzie chciał po prostu Ogniem, miecz, w cudzysłowie, mieczem tą władzę utrzymać i wymyślać bzdury, które mu po prostu ślina na język przyniesie, które są nawet niewyobrażalne dla jego ludzi z jego otoczenia. To jest po prostu dramat, słuchajcie. To jest, według mnie, to jest dramat, urodzeniowy dramat Putina, ale najgorsze jest to, że to nie tam jego, to tam nie przejmuje się nim, nie ma na niego czasu. To jest dramat świata, nie tylko Europy. To jest dramat świata mieć takiego faceta jako przywódcę państwa atomowego, który ma broń jądrową. Po prostu nie wiem, co zrobiliśmy, co ludzkość zrobiła, żeby mieć... On jest gorszy według mnie on jest gorszy od Hitlera, słuchajcie. To jest... On jeszcze tego, na szczęście on jeszcze tego nie zrobił tyle, co Hitler złego, ale jest w trakcie. My nie wiemy, jak to się jeszcze skończy. Powiem wam, obawiam się bardzo, że ten, słuchajcie, Pluton wyzwoli u niego właśnie tą jądrową energię, tak? Tą jego taką chęć, że on się tego, że on aż dosłownie tego użyje. Ale coś wam jeszcze powiem taką jedną rzecz. Jeżeli co dotyczy jakby znaku Skorpiona, ale on nie jest skorpionem, tylko jest wagą, natomiast ascendent ma w skorpionie. I myślę, że to, co teraz powiem, odniesie się do człowieka, który ma dużo skorpiona w sobie. Skorpiony ogólnie mają cztery typy osobowości. Orła, feniksa, pająka i jaszczurki. Orzeł i feniks bardzo pozytywne typy osobowości skorpiona. Nie będę ich tutaj omawiał. Szkoda na Putina pozytywnych akurat tutaj typów osobowości. Myślę, że najbardziej się u niego objawił typ człowieka, osobowość skorpiona, pająka. W drugiej kolejności jaszczurki. Na czym polega osobowość pająka? Osobowość pająka polega na tym, że ta osoba, ten pająk, ta osobowość pająka czyha na swoją ofiarę. Po kryjomu dopada ją, wysysa z niej krew bezlitośnie, bezdusznie, doprowadzając do śmierci, nie ma przy tym wyrzutów sumienia i czeka, aż to truchło do końca zdechnie. To jest osobowość pająka. I tak skorpiony z taką osobowością niszczą ludzi, niszczą wszystko, co im nie pasuje i co im stoi na drodze. A druga osobowość, która też się przejawia w nim, słuchajcie, czyli osobowość jaszczurki, powoduje, że jest to facet sfrustrowany. Osobowość jaszczurki powoduje frustrację, cierpienie i ból wewnętrzny. Ból, że on nie potrafi tego, co chce, dojść do celu i poprzez to swoje, wiecie co, jak to nawet nazwać, tą swoją nieporadność, tą swoją manię wielkości, manię dochodzenia do celu, ta frustracja powoduje, że on gnije od środka. I to są dwie osobowości skorpione, które się u niego przejawiły. Pająka i jaszczurki, tak? Więc, no, słuchajcie, jest Takie nagromadzenie negatywnych w tym horoskopie, takiej symboliki negatywnej, tyle znaków astrologicznych, które po prostu, słuchajcie, no, powodują, że ten człowiek nie można mieć za dużo zaufania. Możemy się po nim naprawdę wszystkiego spodziewać. Poczekajcie, jeszcze popatrzę, co tu jeszcze sobie napisałem. Merkury w 12 domu. No Merkury w 12 domu, akurat Merkury to jest przeważnie planetą neutralną, ona jak ma aspekt z jakąś inną, to przyjmuje albo maleficzne, albo beneficzne tutaj właściwości. Natomiast ona tutaj jakby ten Merkury jest w koniunkcji z Neptunem. Zawsze planety pokoleniowe uznaję za maleficzne, więc on jakby przyjmuje ten Merkury troszeczkę tego Neptuna, który, jak Wam powiedziałem, daje nam takie poczucie wizji, takiego narkotycznego zamglenia, takich przebywania w świecie iluzji i tak dalej. Ale w 12 domu, w tym domu upadku i zniszczenia, ten Merkury co powoduje? Że facet kłamie. Na pewno ta osoba będzie kłamała. Będzie oszustem i będzie rzucała oszczerstwa. Tak się może przejawiać ten Merkury w 12 domu w koniunkcji z Neptunem. I zobaczcie, no to się znowu potwierdza. No przecież facet jest typowym oszczercą, okłamuje ludzi, szczególnie swój naród okłamuje, no bo nas okłamuje, już nikt w te brednie nie wierzą, ale okłamuje swój naród. Oszczerstwa rzuca na inne państwa, na innych przywódców. No facet po prostu idealnie się mu też ten Merkury w 12 domu tutaj spełnia, tak? No Saturn w 12 domu już mówiłem, że to powrót do radykalizmu, takiego jeszcze w kwadraturze z Uranem będzie tutaj ten Saturn w kwadraturze z Uranem będzie u niego powodowała taką destabilizację jego emocji, tak? Że z jednej strony będzie chciał do czegoś dążyć, a z drugiej strony ten Saturn będzie mu to jakby blokował. Tutaj, wiecie co, ten Uran jest w 9 domu, on może tu... Nie wiem, jak on się u niego dokładnie, słuchajcie, sprawdził, to bardziej by chodziło może o sprawy religijne i tak dalej. No on z tym Cyrylem coś tam ma i prawdopodobnie Cyryl go wspiera w tym, znaczy się on otwarcie wspiera, to nie, że prawdopodobnie, otwarcie wspiera tą jego inwazję na Ukrainę, więc i prawdopodobnie wspiera jego inne wybryki wojenne, które miał i ma dalej, na przykład w Syrii, więc ale to też powoduje u niego niestabilność, bo ten Uran, co by tutaj u niego chciał to robić, co by chciał co chwilę zmieniać te podstawy fundamentalne egzystencji, będzie hamowany przez tego Saturna, który jest, że jest w koniunkcji do Słońca, to jeszcze na Słońcu jest Algorab, która po prostu swoją tą odpychającą mocą bezlitośnie uderza w jego słońce i powoduje, że ten człowiek po prostu jest szaleńcem. No, piąty raz to powtarzam, ale to jest po prostu szaleniec, nie? No dobra, słuchajcie, jedynym pocieszeniem jest to, że tutaj, słuchajcie, jeszcze na medium celi mamy węzeł północny, tak zwany ogon smoka. On jakby węzeł, Boże, węzeł, przepraszam Was, węzeł południowy. Węzeł południowy jest węzłem negatywnym. On jakby z pozytywnych planet wyciąga, a z negatywnych też wyciąga. Także węzeł południowy tutaj, słuchajcie, z tego Plutona i z tego czarnego księżyca będzie wyciągał troszeczkę tej energii, no ale wiem, że wpływ węzłów księżycowych jest jakiś zawsze, ale nie jest on aż taki, żeby całkowicie zmienił, słuchajcie, koncepcję i wizję tego, co możemy zobaczyć w horoskopie. No więc tutaj, słuchajcie, jak widzicie, na krótko wam powiedziałem. Nie będę omawiał całego horoskopu, tylko chciałem zobaczyć, chciałem wyciągnąć, tak jak mówiłem na początku, te najważniejsze negatywne rzeczy, kim jest ta kreatura Putin. No jak widzicie, ten facet od urodzenia jest barbarzyńcą. To jest człowiek, którego na pewno nikt nie zmieni. Ma to wrodzone, urodzeniowo, jest stworzony do destrukcji, do radykalizmu, do oszustw, do siania upadku i zniszczenia, tak samo jak Słońce w jego 12 domu. No więc słuchajcie, ja bym się spodziewał po nim wszystkiego. Wątpię, żeby jakiekolwiek negocjacje prowadził, że jakieś zawieszenie broni, naprawdę nie podstawiony pod ścianą. Nie wierzę w to, że on do tego doprowadzi, chyba że ktoś doprowadzi go do innego stanu, żeby ktoś mógł wtedy po prostu za niego decydować. Także słuchajcie, dziękuję. Powiem Wam tak, straszny upał, chyba 17, jest 19 godzina bodajże w pół do 20, 32 stopnie, więc ja Wam dziękuję, miłego wieczoru i miłego tygodnia. Jeżeli komuś się podoba, proszę o łapkę w górę, ewentualnie subskrypcję, ewentualnie, nie wiem, jakiś komentarz, jeżeli ktoś chce napisać. Także ja Wam jeszcze raz dziękuję i trzymajcie się, powodzenia, trzymajmy kciuki za Europę, za świat i niech ten szaleniec po prostu odejdzie w niebyt wszechświata. Miłego wieczoru.